Wita Dolny Śląsk, Miłoszyce i Bielawa.
A jak?
Answer on the beat.
Ja się nie poddaję, ruszam ziomek w życie twardo. Nauczony tak, by zawsze omijać bagno. Jak się nie ma, co się lubi, to się kurwa kradnie. Dobrze o tym wiem, bo sam kurwa byłem na dnie. Tu się kurwa lata na zarobek rany. Musisz orientować, bo będziesz poszukiwany. Nigdy się nie bałem i z policją się ganiałem. Bandyckie życie, no tu się wychowałem.
Kiedy widzę psy, nóż w kieszeni się otwiera. Nauczony tak, że pies równa się afera. Jebać polskie sądy, wy kurwy jebane. Wasze wyroki nie pomogły, tylko poryły mi banie. Przestroga dla każdego małolata. Nie dotykaj narkotyków, bo to kurwa stacza. Nienawidzę typów, którzy cisną farmazonem. Wejdź tu w moje buty, to zrozumiesz moją drogę. Nie jest ona łatwa, bywała tu przekręta. Uważaj na ulicy, łatwo spotkać konfidenta. Dobrze wiem, co mówię, bo ta rasa jest przeklęta. Mam tu swoich ludzi, nie słucham pierdolenia. Chcesz se walić z dupy, to se u nas nie pobiegasz. Pozdro na ośrodki, jebać pomówienia. Jebać sędzinę, która kary nam wymierza. Nie wiem, co jej to da, resocjalizacji nie ma. Albo będziesz chciał, albo pójdziesz w ciemną bramę. Pomocy od ludzi tutaj nie znajdziesz. Jedynie w co wejdziesz, środowisko kryminalne. I to nie jest kurwa takie fajne. Ej, przypał za przypałem i cię do nas tu zgarniają. Witaj w Dolinie Patologii, trzymaj się tu twardo, a!